Wyobraź sobie podróż, w której nie musisz martwić się o hotel, a jednocześnie docierasz setki kilometrów dalej, budząc się w zupełnie nowym miejscu. Tak wygląda doświadczenie nocnych autobusów sypialnych w Wietnamie, jednego z najpopularniejszych środków transportu w tym kraju. Te wyjątkowe pojazdy różnią się od znanych nam autobusów. W środku zamiast zwykłych siedzeń znajdują się trzy rzędy wygodnych, rozkładanych leżanek, ustawionych w dwóch piętrach. Każdy pasażer otrzymuje koc, poduszkę, a często także butelkę wody. Wsiadając, zdejmujesz buty, które trafiają do specjalnego worka. Czystość jest tu priorytetem. Podróż nocnym autobusem to połączenie komfortu i przygody. Za oknem przesuwają się tysiące świateł małych miasteczek, a w tle słychać cichy szum klimatyzacji. Kierowcy wietnamskich sleeping busów mają wprawę w pokonywaniu krętych dróg, choć dla niektórych pasażerów styl jazdy może być dość dynamiczny. To także sposób na oszczędność: zamiast płacić za nocleg i transport osobno, łączysz oba w jednym. Wietnamczycy i turyści chętnie wybierają tę formę podróży na trasach z Hanoi do Ho Chi Minh, czy z Da Nang do Saigonu. Dla wielu osób pierwszy przejazd nocnym autobusem w Wietnamie staje się niezapomnianym wspomnieniem, to mały fragment azjatyckiego życia, w którym podróż staje się częścią przygody, a nie tylko środkiem do celu.
Dziękujemy, że z nami byliście.